Zobaczcie, jak prezentują się wszystkie trzy kształty naszych tipsów. Na wskazującym macie salonowy migdał, na środkowym macie sztylet szpic, a na serdecznym mamy balerinę. Ofrezujemy sobie teraz brzegi. Przy dobrze nałożonym produkcie nie ma za dużo pracy. Delikatnie sobie oszlifujemy brzegi i taka delikatna praca frezarką w zupełności wystarcza. Zwróćcie uwagę, jak łatwo się ten tips frezuje. Chodzi tylko o to, żeby delikatnie zniwelować rant tego tipsa i on wtedy wygląda, jakby wychodził ładnie, równy był z płytką paznokcia. I tutaj nawet za bardzo nie ma co frezować. Okay. I tak ofrezowane brzegi. Teraz delikatnie zmatujemy paznokieć naszą polerką sto osiemdziesiąt na sto. I tak przygotowany paznokieć nadaje się do malowania. Skracać paznokieć możecie przy pomocy frezarki lub przy pomocy pilnika. I gotowe. Teraz można malować.